Ma dusza pragnie Boga, chce spocząć w Nim, z tęsknoty cała drży. Wstań, duszo moja, oto oblubieniec, oto Pan Bóg Twój.
Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się. Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się.
Ma dusza pragnie Boga, chce spocząć w Nim, z tęsknoty cała drży. Wstań, duszo moja, oto oblubieniec, oto Pan Bóg Twój.
Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się. Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy Się.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Słuchajcie, jak co wtorek chcę się z wami pomodlić właśnie koronką do Bożego Miłosierdzia. <laughs> Przede mną jeszcze cała nowenna pompejańska, ale yy, oprócz tego koronką chcę się z wami pomodlić. Dobrze, że też jesteście. I, i cieszę się z każdego z was, który dołącza. Jeżeli wy pomożecie innym dołączyć i klikniecie łapkę w górę i tam udostępnienie i serduszko i co tam tylko, to będzie uka- będę ukontentowany. Tak, i Pan Jezus też pewnie ukontentowany będzie. Tym bardziej, że właśnie pocieszamy Pana Jezusa w Jego pasji, w Jego męce. Na tym koronka polega. Rozmyślamy, rozmyślamy właśnie w, ty, w tej formie modlitwy nad Jego męką, co tam się działo podczas biczowania, dźwigania krzyża, ogrójca, odrzucenia i tak dalej. Posłuchajcie fragmentu z dzienniczka Faustyny dziewięćset czterdzieści osiem, właśnie, właśnie, właśnie mniej więcej o tym opisie męki. Dziś w czasie pasji ujrzałam Jezusa umęczonego, w ciernie ukoronowanego, a w ręku trzymał kawałek trzciny. Milczał Jezus, a żołdacy uwijali się na wyścigi, aby go męczyć. Jezus nic nie mówił, tylko się spojrzał na mnie. W tym spojrzeniu wyczułam tak straszną mękę Jego, że my nie mamy nawet pojęcia, co ucierpiał Jezus dla nas przed ukrzyżowaniem. Dusza moja jest pełna bólu i tęsknoty. Odczułam w duszy wielką nienawiść grzechu, a najmniejsza niewierność moja zdaje mi się górą wielką i czynię zadość przez umartwienie i pokuty. Kiedy widzę Jezusa umęczonego, serce mi się rwie w strzępy. Myślę, co będzie z grzesznikami, jeżeli nie skorzystają z męki Jezusa. W męce Jego widzę całe morze miłosierdzia. Słuchajcie, my czasami możemy przypominać dziecko, które tupie nogą, bo cukierka nie dostało, a tymczasem trzeba właśnie pomyśleć o tym, jak Jezus dużo dla nas wycierpiał. Do tego was zapraszam w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Wierzę w Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chleb, Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, Jezu, ufam Tobie.
ufamy Tobie. ufamy Tobie. ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno, Święty Janie Pawle drugi, Błogosławiony Michale Sopoćko, Święty Grzegorzu,
módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi dobry Bóg, niech was strzeże, niech rozpromieni swe oblicze nad wami, niech wam da piękną drugą połowę dnia, chyba że ktoś po nocce wstał. Błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Amen. Pięknie, dobrze, że jesteście. Grzegorzowi bardzo dziękuję za pomoc mi w odmówieniu koronki. Jeżeli tylko możecie, zapraszam was na dziesiątkę różańca w intencji, pokornie proszę, mojej, w intencji zespołu, różnych celów, które sobie stawiamy. W przyszłym tygodniu dużo będę wam opowiadał w ogóle o tych celach, o tych planach, bo będzie, oj, będzie się działo, będzie się działo. Słuchajcie, za pięć minut też dzieje się to na kanale Teobańkologii, że tam będzie kazanie z Berlina. Już trzecie właśnie z serii.
Będzie kazanie, kilkanaście minut takich, takie wiecie, takie ściśnięte, takie, taka, taka najważniejsze rzeczy dotyczące tego, jak sobie radzić z emocjami, jak zdrowo kochać, jak zdrowo kochać siebie, Pana Boga, żeby to nie było jakieś toksyczne i później się nie pomylić, egoizm z miłością i tak dalej, więc o tym za pięć minut jest właśnie nauka wypuszczona na premiera nauki wypuszczona na kanale YouTube Teobańkologia. I dziesiątka różańca to co? W klimacie zmartwychwstania te tajemnice właśnie odmówmy. Jeśli tylko możecie, to was zapraszam. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Słuchajcie, jeszcze raz bardzo wyrażam swoją radość, bardzo, bardzo wyrażam bardzo swoją radość, czy bardzo wyrażam ją. I zapraszam Was na różaniec o dwudziestej trzydzieści dziś wieczorem. No za młodzież by się przydało też jakoś o niej pomyśleć, żeby, żeby następne pokolenie budowało Polskę. Mhm. Więc o tym będzie. I, i pamiętajcie, codziennie koronki o piętnastej, dwudziestej trzydzieści, zwłaszcza kto jest nowy, to informuję. I słuchajcie, na sam koniec, na sam sam koniec, odpowiedzcie mi na pytanie, ja będę sprawdzał, co wy tu piszecie. Oprócz tego, że już premiera trwa tamtej nauki, to jednak was trochę jeszcze przycisnę. Słuchajcie, kto z was przychodzi na piętnastą na koronki, modli się z nami tutaj wspólnie o piętnastej, a nie przychodzi na dwudziestą trzydzieści, albo inaczej, o wiele częściej przychodzi na piętnastą, a nie na dwudziestą trzydzieści. To napiszcie mi na przykład, że częściej jestem na piętnastą w komentarzu. Jestem ciekawy, ile tak osób się przyzna do tego. Dziękuję ci za modlitwę, ja też bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo. I ja sprawdzam, co wy tu piszecie i pamiętajcie, że na górze jest podpięty link do tej rozpoczynającej się kazania, nauki dotyczącej tego, jak otworzyć się na zdrową miłość. Posłuchaj, tam trzeba kliknąć w link albo sprawdzić na kanale. Sprawdzić na kanale, sprawdzić na kanale, tak. Tak, a ja patrzę, patrzę i kończę, i kończę. I błogosławię was i wszystkiego dobrego, niech Pan Bóg was błogosławi. A ja dalej patrzę, co wy tu piszecie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.